Portal Kontynent Warszawa, Warszawa wielu kultur powstał w 2006 roku jako projekt Fundacji Inna Przestrzeń. Od tamtej pory na naszej stronie internetowej umieszczamy informacje o wielokulturowym życiu stolicy. Publikujemy też informacje o artystach, działaczach wywodzących się z mniejszości kulturowych, zamieszkujących w Warszawę. Wrzucamy informacje o miejscach wielokulturowych, które można zwiedzić, które można zobaczyć, o różnych osobach działających, przedstawicielach mniejszości migranckich, o instytucjach, które razem z nimi działają i które zostały przez migrantów w Warszawie założone. Cała nasza redakcja tak naprawdę składa się z wolontariuszek i wolontariuszy. Wszyscy działamy po to, żeby wspólnie móc informować o wielokulturowości Warszawy, działać na rzecz dialogu międzykulturowego w Warszawie. Koordynacją całej naszej redakcji zajmuje się obecnie Mikołaj.
Tak. Mamy taki zamiar, żeby to stworzyć z tego taką platformę wymiany doświadczeń, przemyśleń na temat Warszawy. Chcielibyśmy, żeby to było środowisko takie jak najbardziej otwarte, żeby nasi wolontariusze w przyszłości też pochodzili z innych kultur. Kontynent Warszawa to tak naprawdę jest strona nieprowadzona jedynie po polsku, ale też mamy język angielski, wietnamski, ukraiński, rosyjski, arabski, francuski i hiszpański. Także mogą się u nas wypowiedzieć osoby z bardzo różnych stron i do tego dążymy. W tym momencie aktualizujemy tą ogromną bazę właśnie instytucji, różnych miejsc, ludzi, którzy tutaj działają, która właśnie narosła od tego 2006 roku, żeby po prostu zaktualizować ją, ponieważ dużo, dużo się zmienia w Warszawie, dużo się zamyka inicjatyw, ale też dużo się otwiera, a w przyszłości chcielibyśmy, żeby jak najwięcej pojawiało się u nas różnych artykułów, felietonów, żeby to było takie dziennikarstwo wielokulturowe.
Współpracują z nami osoby właśnie w różnym wieku, z różnym doświadczeniem, które chcą rozwijać się redaktorsko również. Później bardzo często lądują w dużych redakcjach znanych w całej Polsce. Także też bardzo nas cieszy, że mają szansę rozwoju. Są to osoby z różnym doświadczeniem, z różnym wieku, pochodzące z różnych kultur. To są nie tylko osoby zainteresowane jakby tworzeniem treści, ale też na przykład tłumacze, którzy tłumaczą na różne języki, o których wspomniał Mikołaj, całą treść portalu. No i oczywiście sami migranci, którzy mają możliwość wypowiedzenia się na temat tego, jak im się tu żyje, jakie widzą różnice międzykulturowe. Oraz też jest to taka platforma właśnie tego głosu, który dajemy migrantom, którzy chcą coś powiedzieć. Osoby, które przyjeżdżają tutaj jako artyści, znani w swoim kraju, muszą zacząć od zera, zająć się tymi pierwszymi potrzebami, mieszkaniem, jedzeniem i tak dalej, a my chcemy dać im tę możliwość promowania się, pokazania, że są artystami tutaj także, mimo że zaczynają tak naprawdę od zera.